Siemanko, z tej strony Kacperski, czyli Kacper, witajcie w kolejnym odcinku. Wyszedł w SBC pik o kolejną ikonę, więc no nie można było tego nie zrobić. Mam nadzieję, że coś poleci też ciekawego, tak jak ostatnio, ten Van Persie super. Cały czas jest w pierwszym składzie, spisuje się ekstra. I jeszcze na samym początku dzięki za podpowiedź z tymi słuchawkami. Przepraszam, ale nie pamiętam teraz twojej nazwy, ale jeden z was podpowiedział mi, żeby te słuchawki podłączyć i będzie lepiej słychać mnie i grę po prostu. Dobra, nie przedłużając, jedna z trzech podstawowych ikon. I kto to będzie? No dobra, bierzemy Stoiczkowa. Kolejny napastnik do składu. Możemy go na lewe skrzydło też przenieść. Okej, spoko. No zawsze, zawsze pik z ikoną, zawsze ikona, więc spoko. Mamy też parę paczek jeszcze do otworzenia. Nie będziemy wszystkiego otwierać naraz, zostawimy też coś na następny odcinek. Ale parę paczek możemy sobie otworzyć. W końcu bilans do FUT Champions. W kwalifikacjach to był 8-2, przegrałem jeszcze jeden mecz. Trzeba uznać wyższość przeciwnika po prostu. Pojawiły się też te nowe karty Centurion. Widziałem, że tam nieźle sypie. Może coś teraz, nie? Duża złota paczka na początek. Ekrany. NDD. Ok, 84. Teraz duża złota paczka premium. Tutaj będzie bez ekranów. No i dobra, złota paczka piłkarzy premium 80 plus. Są ekrany. Dadzą się karty, bo coraz więcej tego SBC wychodzi teraz. Matip. Coraz więcej jest tego SBC. I właśnie te karty 84 są bardzo potrzebne, z tego co zauważyłem, jak są nawet te ulepszenia 5 razy 84, tak, to tam dużo jest. Dużo jest 84 i 83. Tutaj mamy ekrany. Kolejne 84, super. Dwóch rzadkich złotych. Bez ekranów. Paczka piłkarza Electrum Prime. Tutaj też jest 80 plus. Cały czas mam nadzieję, że chociaż z jeden walkout poleci i to będzie czerwona karta.
Bo też bym sobie chętnie popatrzył, jak śmigają te nowe. Paczkę dwóch rzadkich, 81 plus. To ekrany. Kolejne 84. 83, też ekstra. Dobra, zagramy sobie dwa mecze. Pierwsze, to będą pierwsze mecze w tej lidze weekendowej. I myślę, że wrzucę sobie też tego Stoiczkowa. Też byłem ciekaw, ile on kosztuje. Normalnie kosztuje 100 tysięcy. Okej. Wrzućmy go tutaj sobie też za Aleksandra Pato. Na razie wyjdziemy tak. To jest oficjalny skład na tą ligę weekendową. Czasami wpuszczam, czasami nie. Tego Adama Traore, ale też się nie skupiam raczej na tym, żeby to sobie tak śmigało cały czas. Bo najlepiej mi się na razie gra. Na razie jest najlepiej. No i walczymy o ten bilans 16-4, który próbuję cały czas. Niech ten pierwszy mecz będzie przeznaczeniem. Wygrany oczywiście. I okej, pierwszy meczyk w tej lidze weekendowej. Może jakiś rage quit?
Może będzie to Said Al-Owairan.
Myślę, że wrzucę od razu.
Po najlepszym strzelcu klubu bramek. Jeśli nie strzeli... Chwileczkę, teraz popatrzmy jak...
I 1-0? Nie, a jeszcze nie teraz.
Obrona przysnęła, a to będzie groźna sytuacja.
RQL tutaj próbował, ale nie pykło.
Prostopadle.
Świetnie tutaj puścił.
Groźnie. I Payet.
Bardzo dobra akcja w wykonaniu naszego przeciwnika. Trzeba będzie to szybko nadrobić. Raczej się spodziewałem, że to ja tą pierwszą bramkę zdobędę.
Do zera.
To najlepsze,
Precyzyjnie na dobieg.
ten nasz przeciwnik nie jest jakiś wymagający.
Bezpardonowy atak, po którym zdobywa piłkę.
I 1-1.
Co tu się dzieje?
Już miałem wątpliwości, czy za daleko nie poszedłem, ale zmieścił Van Persie.
Trzyma to całe Payet, czy to wykorzysta?
Ojej.
Prawo niego zawsze liczyć. Głęboka ta centra z narożnika. Jest gol!
Ostatnio strasznie często tracę bramki z rożnych.
Robin van Persie. Przyjmuje João Cancelo. Van Persie.
Aj, nie zmieścił tego.
Cierpliwie konstruują akcję, mimo że jak najszybciej muszą coś strzelić. Van Persie. Szansa na remis.
Matko.
Zła teraz.
Chyba tak się skończy pierwsza połowa. Wygrano naszego przeciwnika, tak jest.
Sędzia.
Dobra, ale to jeszcze nie jest koniec meczu, to jest najważniejsze, że można to odrobić. Nie takie rzeczy się odrabiało. Druga połowa tego meczu musi wyglądać zdecydowanie lepiej.
Drugą połowę. Teraz do Wairana.
Nie trafił.
Piłka. I rywal zostaje w tyle. Payet przy piłce teraz.
Straszny błąd z mojej strony.
Tak jest! Dopisuje drugą bramkę.
Aj.
Nie mają na niego sposobu. Można...
Dobra, wchodzi Adama Traore. Nie ma co się zastanawiać za Overeina.
Centymetry dzieliły go od zdobycia bramki.
Bardzo ładnie pocelował, ale czasem ma się po prostu pecha.
Mamy centrę i tłok w polu karnym.
Dlaczego on do tego nie doskoczył?
Obrona już czekała na to dość. I teraz Makelele. Dobry teraz atak na piłkę. Złapią kąta.
Aj!
I teraz Van Persie. Uwaga, okazja! Dobre zachowanie przy tym strzale.
Lekko się przesunął.
Pewna interwencja. Ani przez chwilę nie było realnego zagrożenia bramki.
Dobra!
Gol! Bramka kontaktowa.
3-2.
Wciąż mają korzystny wynik.
19 minut.
No, proszę Państwa, będzie jeszcze
Czyli jeszcze to jest do zrobienia. Aj, błąd z mojej strony bardzo duży.
groźnie.
Nie, niemożliwe.
Strzela do pustej bramki. Prosta sytuacja i gol!
Jak będę tracił takie bramki, to ja mogę sobie porogadać, no.
I potem Adama Traore kontynuuje akcję. Robin van Persie.
4-2.
Gol!
Do 3, przepraszam, 4-3.
Nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco. Na tablicy świetlnej Adama Traore kontynuuje akcję. Teraz musi!
O matko, jaki błąd!
Jeszcze ostatni raz.
Po co ja strzelałem po tym długim?
Mistrzostw kończy się porażką tej ekipy.
Dobra, niestety przegrana w pierwszym meczu.
Oby równie widowisko czekało nas na murawie.
Drugi meczek wypadałoby wygrać.
Na stanowiskach prawdziwych kibiców. Przed nami finały mistrzostw. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez QL ma szansę. Uwaga, musi to wykorzystać.
1-0.
I gol, proszę Państwa.
Nie mów, że to będzie rage quit.
Robin van Persie zdobywa bramkę.
No dobra, to zagramy sobie jeszcze jeden. Bo było to trochę za szybkie. No i to może być ciekawy mecz. Czy dopiero zaczyna?
Jest tak dobry.
Wraz z Państwem, telewizorami, obejrzymy wspólnie.
No dobra, to gramy sobie trzeci meczyk.
Strony są wielce zdeterminowane. Wszak dzisiejszy mecz to finał. No i za to przewinienie sędzia dyktuje rzut karny.
Wiadomo, co tutaj Kacperek zrobi.
Za chwilę możemy mieć otwarcie wyniku. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce.
Uwielbiam to.
Dobrze wykonana jedenastka. No to
Jakbym wygrywał 4-1, to bym chyba tak nie zrobił.
w wolnej przestrzeni. Van Persie. Jak się spisze teraz? Dembele. I jest!
2-0. Choć chciałem do Veraina, to i tak spoko wyszło. 2-0.
Van Persie. Teraz Owairan. To może być gol! Gol?
Spalon.
Czy nie?
To dużo. Mogłem od razu strzelać.
Sędzia wyraźnie spalonego.
Też by pewnie wpadło.
Sposób tego było wychwycić.
Świetnie zagrał, będzie groźnie.
Drugi karny.
Sędzia pokazuje na 11 metr. To dla nich fatalna wiadomość.
To samo.
Za chwilę sytuacja może być gorsza.
Ojej, mój błąd.
Piłka daleko od bramki.
Ale został, no. Wiedział.
Co wykombinuje? Reszta drużyny muszą to
Strasznie jest przewidywalny.
Gary Kewell. Kewell?
Bardzo ładne zachowanie. 3-0.
Brawo! I piłkę ma Ousmane Dembele. Uwaga, Said Al-Owairan.
<laughs> Nie trafił.
Proszę Państwa, za większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Podanie dochodzi do Ousmana Dembele. Przyjmuje João Cancelo.
I 4.
I ma szansę. O, kolejna bramka! Trzeci gol w jego wykonaniu. Proszę Państwa, ma dzisiaj dzień konia.
4-0, bardzo ładnie.
A tymczasem mogą mieć lada chwila kolejną okazję. Ładnie, za plecy obrońców.
QL. Piąteczka.
Niebywałe!
I chyba to będzie Rage Quit.
W siatce.
Się mylę? Nie mylę się. Dobra, na dzisiaj to będzie tyle. Ja wam dziękuję, zostawcie lajki, zasubskrybujcie kanał, komentarz i do następnego razu. Siemanko.